Teraz zobaczmy błąd! O, Michał Chrapek nie trafia, jeszcze strzał, gol! 1-0, Piast Gliwice wykorzystuje ten błąd Pogoni Szczecin. Co tam zrobił Valentin Cojocaru? Cieszy się z bramki. Tihomir Kostadinow, 1-0 w Gliwicach. Euforia kibiców Piasta. Michał Chrapek z dystansu, Chrapek! Co on tutaj zrobił? Kapitalne uderzenie! Michał Chrapek z naprawdę dalekiego dystansu pokonuje Valentina Cojocaru. 2-0, Piast podwyższa prowadzenie, ale za to w jakim stylu! Cóż za bramka, Michał Chrapek, przepiękne uderzenie z dystansu trafia piłkarz Piasta Gliwice. Jest Koulouris, Efthymis Koulouris! Piękna bramka Koulourisa, uderzył zewnętrzną częścią stopy w samo okienko.